Najważniejsza rzecz. Na filmikach tak naprawdę nie widać większej różnicy między ekranami. Jest zauważalna tylko jeśli porównamy obie konsole bezpośrednio, a oba ekrany są świetne. Jeśli chodzi o żywe kolory, to jest większe wskazanie oczywiście na OLED, natomiast według mnie to jest głównie spowodowane barwą ekranu, która jest po prostu bardziej żółta, dzięki czemu kolory wydają się bardziej nasycone. W mniej kolorowych grach te różnice są praktycznie niezauważalne. LCD ostrzejszy i to widać, ale również znów przy bezpośrednim porównaniu. Na zewnątrz oba ekrany radzą sobie bardzo podobnie, według mnie trochę lepiej OLED. W słońcu nie porównywałem, to żadna przyjemność grać na słońcu, i tak niewiele widać. Na koniec małe porównanie przy automatycznej jasności i wtedy to wygląda naprawdę podobnie. W nocy czernie OLED robią robotę, jest to zdecydowana różnica na jego korzyść. W ciągu dnia mimo wszystko na LCD czernie wyglądają równie dobrze jak na OLEDzie. Bez bezpośredniego porównania wcale nie koli to w oczy. Aktualne ekrany LCD są naprawdę rewelacyjne. Podsumowując, jeżeli grasz w dzień, a chcesz grać nowe gry i zapewne przy lepszej jakości, to bierz Switcha 2. Jeżeli jednak chcesz nadrobić sporo gier ze Switcha 1 i nie interesuje Cię tak bardzo framerate itp., bierz Switcha OLED. Tam jest świetny ekran, a w nocy wiele wynagradza.